Siemaneczko, z tej strony Dzonyteam i zagram sobie w Farming Simulator 2017. Jest to już kolejny odcinek z tej gry. No i co, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się opryskami. W tamtym odcinku było kupno nowych maszyn, nowych nabytków. Także w dzisiejszym odcinku przyszedł czas na opryski. Ale nie będziemy sobie jeździć Masseyem Fergusonem, tylko pojeździmy sobie New Hollandem 8340. Po prostu dlatego, bo ma wąższe opony, nie? O, radyjko już gra, jak słyszycie. Dobra. Już sobie podepniemy opryskiwacz Amazona. Dobra, także lecimy sobie pryskać pola. Myślę, że pojedziemy tu z tyłu. Pierwsza na rzepak. Kurde, te ścieżki technologiczne trochę źle są porobione. No zobaczymy zresztą, jak to wyjdzie. Ale będę tak jeździł, żeby w miarę te ścieżki ogarnąć. No tu, jak widzicie, opryskiwacz. No w sumie nawet nie jest źle, dobra. Także lecimy. Czemu od razu będą pytania pewnie, czemu nie pryskam w ostatniej fazie wzrostu, a to ponieważ dlatego, że tam po prostu na tamtym małym polu, nie wiem czemu co się stało, ale po prostu nie wiem, albo za wcześnie, albo wcześniej zasiałem, czy coś. I z dwóch stron takie by już było, jakbym włączył trzecią fazę wzrostu, to by już było urośnięte. Tam po bokach. A reszta by była zielona, nie? Tak trochę by to dziwnie wyglądało, dlatego nie robiłem tego czegoś. Jak widzicie, pryskamy sobie. Nie wyszło tak tragicznie w sumie z tymi ścieżkami. Kurde, tylko ja tu gnietę trochę. No będzie trzeba te wąskie koła zamontować do... Albo do tego New Hollanda, albo do Masseya założymy, zobaczymy jeszcze. Tak w sumie to mogę muzykę sobie troszkę podgłośnić, bo... O, dobra, tam będzie dobrze, myślę. Kurde. Nie pasowałoby to jakoś. Dobra, jedziemy tak, no. Nie przemyślałem tego. No ale cóż, trzeba grać tak jak możemy. Tam już mi gniecie więcej, chociaż nie wiem czemu, nie powinno. No dobra, może tak.
Jak widzicie, PS z tej strony nic nie bierze, no ale tak mam ścieżki porobione, nic nie, to nie poradzę. A nie będę gnót robił nowych innych ścieżków. Ścieżek, przepraszam. No, mogę jechać tutaj po tych, bo tak trochę nie przemyślałem. A potem będę inaczej robił. Myślę. Z tymi ścieżkami, czy na coś inaczej wymyślę. Że sobie pryskamy tutaj. Myślę, że może wszystkie pola opryskamy. Zobaczymy zresztą, ile on wyjdzie czasu, bo tak do 20 minut chciałbym zrobić odcinek. Nie dłuższy. Z góry przepraszam za jakieś hałasy, szmery czy coś. Ale to już nie ode mnie zależy. No 5 minut mamy już odcinka. Ojej. Już nie wiem, który raz nagrałem ten odcinek, chyba z czwarty. No ale miałem troszkę problemów technicznych. No ale cóż, czego się nie robi dla nagrywania. Kurde, tu żem wygniótł całą tą ścieżkę i tak tutaj nic nie ma. Jeszcze więcej żem zrobił szkody jak było. No ale takie uroki tej gry, nic na to się nie poradzi.
Kurde. To denerwuje bardzo. No zaraz w sumie to pole będziemy mieli skończone jeszcze 3 przejazdy. Teoretycznie by były 2, ale... Nie wiem, czy nie wykasuję z tych ścieżek, bo mnie denerwują. Bo w następnym sezonie siewnym tak zrobię, że wyłączę po prostu te ścieżki technologiczne i tyle, bo tak to już bym to pole skończył, a tak to muszę jechać tak jak teraz. Nie? Jeszcze muszę uważać, żeby plonów tutaj za bardzo nie zgnieść. Chyba że wymyślę coś innego, nie wiem, zaraz zobaczymy. Nie wiem, z kamery wewnętrznej nie będę jechał, o właśnie dlatego. Bo będę tutaj nie będę widział, czy gniotę, czy nie. Ale tego raczej bym nie chciał, żeby wygnieść za dużo, bo potem im bardziej wygniotę, tym mniejsze plony będą, nie? Wow, ten kawałek. Oczywiście mam włączone nawożenie trzykrotne. Czyli trzeba 3 razy nawozić, żeby mieć jeszcze lepsze plony. Presowa orka co 3 sezony też włączona. Dosyć fajnie, realnie. Co można pograć. No tu wszystko pewnie wygniete. Chociaż może? Tutaj zobaczymy, jak pójdzie na tym kawałku. Chyba nie jest źle. Dzisiaj mamy godzinę 12:39.
Tak w sumie w południe. Wow. A to denerwuje to na serio. Te ścieżki. A muszę powiedzieć, że dosyć fajnie wygląda animacja oprysku. Mi się bynajmniej podoba bardzo. To bardziej realna. No ogólnie w 15 tak wszystko się zlewało w jedną całość, a tu właśnie widać tak fajnie, jak wszystko pryska tak osobno. Są widać tutaj. Dobra. Złożymy sobie, ale nawet nie będę. Mamy 10 minut. Jeszcze nie wiem, czy skończymy ogólnie te pola, a chyba powinniśmy dać skończyć. Już tak dużo tego nie ma. <clears throat> No widzicie, pod kołami wszystko normalnie przechodzi, ale znika. I to jest lipne moim zdaniem. To mogli to jakoś poprawić, bardziej dopracować ten mod, bo to jest oczywiście mod od Giant Software. Sobie pojedziemy trochę inaczej, nie będę jeździł raz przy razie. Pojedziemy na koniec może. Też trochę inaczej wyjdzie. I tam widzicie, troszkę lanca wychodzi poza pole. <clears throat> Bo troszkę mi w gardle przyschło. Napiję się. Dobra. Te muzyczki też myślę dosyć fajne są. Skoczne. Troszkę bitów, troszkę disco polo, troszkę innych muzyk. Teraz pojedziemy tu. Dobra.
No ogólnie w następnym odcinku już chyba będą żniwa, o ile się nie mylę. Nie jestem jeszcze do końca pewien, co zrobimy, ale raczej będą już żniwa. Sobie będziemy żniwować. Nie wiem, co będziemy kosić, czy rzepak, czy tam pszenicę. Mamy dwa pola rzepaku. Ile to jest rzepak? Chyba rzepak. Jeżeli się nie mylę. Tak myślę. Tak, to jest raczej rzepak. Że będziemy sobie albo rzepak, albo tam pszenicę kosić. Chociaż duże pszenicy nie ma, także szybko pójdzie. I tylko jedno pole mamy. Ale nie, dosyć fajne, muszę wam powiedzieć. Mi się podoba akurat Farming 17. Fajnie dopracowane są elementy, na przykład w ciągnikach. Tak właśnie na przykład to jak przy tamtym case'ie, tym starym właśnie jest ten wałek napędowy przedniego napędu. Właśnie fajnie jak widać, jak się kręci. Dobra, tutaj wejdziemy. I tu jeszcze dwa przejazdy. Lecimy na ostatnie pole. Mamy 13 minut. A w 20 minutach myślę, że się wyrobimy na spokojnie. Też za bardzo nie mam tematu, o czym mówić. Ale ogólnie coś mówię. A tu fajnie wskaźnik chyba pokazuje, ile zostało. Już nie jestem pewien. Się przemieszcza? Się przemieszcza. Dobra, zobaczymy potem pod koniec, ile nam tego było. Wow, już tyle mamy? Mało mamy? 300 tylko, niecałe 300 litrów. No, faktycznie, to dobrze pokazuje ten wskaźnik. <clears throat> No teraz sobie tutaj wjedziemy. W sumie jakbyś się uparł, to by i naraz zabrał, no ale nie będę robił kolejnej ścieżki. Tylko sobie jeszcze wrócimy i pojedziemy na pole z pszenicą. Jednak ten wskaźnik dobrze pokazuje. Nawet tego nie założyłem.
<clears throat> No także jeszcze tutaj pojedziemy, ostatni przejazd tu mamy, jeszcze pojedziemy na to pole z pszenicą, ale na polu z pszenicą pójdzie raz dwa, bo tam malutkie pole jest w porównaniu do tego i tamtego. Tamto było największe chyba. Tamto właśnie. No już mamy resztkę oprysku, myślę, że nam na to pole na pewno starczy, ale tam nam braknie, bo trzeba jechać dolać. Dolejemy trochę i powinno nam starczyć już na całe pole tamto. Dobra. Składamy. Ja składał podczas jazdy, żeby też zbyt długo nie trwało. Ja nie mam za bardzo nigdzie drzew, żeby zaczepić. Także to nic nie przeszkadza, że składam podczas jazdy. Musimy na farmę sobie dopełnić. Pojedziemy na pszenicę. <clears throat> No i tu jest inna faza wzrostu. W tym jednym miejscu. <clears throat> O kurde. Przepraszam. Ja sobie kichłem. No, dopełnimy sobie 500 litrów. Dobra, starczy. Już możemy rozkładać w sumie. Dobra, jedziemy. O, widzicie, o co mi chodziło? Tu jest inna faza wzrostu i tutaj właśnie z tej strony też jest inna faza wzrostu. Dlatego nie chciałem właśnie jeszcze wyższej fazy wzrostu. Tu jest dobra. Po lewej stronie, ale po prawej stronie już tutaj na całym polu w sumie nie. Ale jakbym przyspieszył czas, to tu już bym miał urośnięte, a tu jeszcze nie. By tak dziwnie wyglądało wtedy. <clears throat> Dlatego postanowiłem, będziemy w drugiej fazie wzrostu tutaj dawać oprysk. No ale myślę, że nie będzie tragicznie. Dobra. Nie no, ale na serio, masakra jest z tymi ścieżkami tutaj technologicznymi, jak widzicie sami. Niby fajne, bo realne i to, i to, ale no kurde.
A tu mam spadki FPS-ów. Nie wiem czemu. No tutaj może teraz od końca zaczniemy. A masakra jest. No serio. O, ogólnie możecie mi napisać w komentarzu, w jaką hodowlę mam iść. Nie wiem, czy iść w hodowlę krów, czy w hodowlę świń. Bo ogólnie krowy to już miałem, mam bynajmniej. Miałem w 15 w sezonie drugim, teraz w sezonie trzecim mam. No w sumie mam świnki, mam byki małe. No ale moim zdaniem teraz, żeby znowu robić te krowy w farmingu 17, to się nie opłaca. Myślę, że to w te świnie bym poszedł, ale to już zostawiam do was. Możecie napisać komentarze jakieś. Czy mam iść po prostu w świnie, czy mam iść w krowy. Czy ogólnie w coś innego. Ale ja myślę, że jak nie będzie żadnych komentarzy i tak, to myślę, że pójdę sobie w świnie. Będę ogólnie chciał zobaczyć, jak one tu działają w tej grze. Wiem tyle, że trzeba bynajmniej, jeżeli chcemy kupić jakieś zwierzęta, to trzeba je przetransportować przyczepą przystosowaną do przewozu zwierząt. Bo taką nawet misji, nie misji, tylko w tym samouczku robiłem to. Tymi świniami właśnie, bo nie wiedziałem ogólnie, jak to działa za bardzo. No ale dosyć fajnie, muszę wam powiedzieć, że to wygląda. To na pewno będzie co robić. Przy tych świniach i też. <clears throat> Jeszcze dwa przejazdy. Czy jeden? Nie, jeden. No i fajnie. Mamy 20 minut.
No matter what they tell us, no matter what they teach us,
Dobra, tutaj sobie kończymy.
can't deny what we believe in. Life is ours, and we live it our way.
A jeszcze nam zostało tego oprysku z 200 litrów na pewno zostanie. Nawet troszkę więcej. Tak w zasadzie to co może screena zrobię, bo to nie będę miał. A, gdzieś tu. Gdy wyłączymy.
Dobra, będzie F10. No i dobra, mamy screena. Tu troszkę nam nawozu uciekło, ale no chciałem po prostu, żeby zrobić tego screena, jak się leje nawóz. Czyli nawóz, to ja mówię oprysk, przepraszam. Dobra. Mamy 207 litrów, nam zostało na oprysku, także co? Jak w dzisiejszym odcinku sobie opryskaliśmy wszystkie pola, jakie mam ogólnie dostępne na razie na mojej farmie. Oczywiście nowym nabytkiem, czyli opryskiwaczem Amazona. 1200 litrów pojemności. No i co, jeżeli odcinek Ci się spodobał, drogi widzu, zostaw łapkę w górę. Możesz również napisać jakiś komentarz. Jak już mówiłem odnośnie tych zwierząt, możecie napisać komentarz. No i co? Myślę, że to tyle. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. No i do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.